Brawo, Hubert, brawo. Już bronisz, Hubert! Tak, Piotrek, obrona, obrona. Brawo, Kacper, bramka. Co z tego? Kacper broni, wyżej Kacper wyjdź. Ja, Kuba, Kuba, Kuba. Dobra, Kuba obrona, Kuba obrona. Brawo. Dobrze, Bartek, dobrze. Bartek broni. Bramka Michał. Olek, Olek obrona. Dobrze, Kuba. Brawo, Kacper. Jasiu obrona. Za długo, Dawid, już obrona. Dawid za długo.